Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać i omówić automatyczną oklejarkę od DeWalta. Tak ona się prezentuje. Służy ona do aplikacji taśm papierowych i od razu nakładania na tą taśmę masy. Mamy możliwość wklejenia taśm w płaskie połączenia płyt kartonowo-gipsowych, oryginalne lub nieoryginalne. Ponadto trzecie kółeczko, które służy do zatapiania taśmy w narożniki wewnętrzne. Oczywiście automatyczna oklejarka posiada nóż, dzięki któremu w łatwy i prosty sposób jesteśmy w stanie obciąć naszą taśmę, żeby zakończyć zbrojenie czy wklejanie taśm papierowych. Automatyczna oklejarka to nic innego jak tuba z tłokiem w środku, do którego pompujemy masę za pomocą pompy. Tutaj napełniamy. Tłok znajduje się w tym miejscu. Jest tam linka stalowa. Za chwilę Wam to wszystko pokażę, bo do tego da się dojść, da się to zobaczyć. I ten tłok tutaj jest cały wypełniony masą praktycznie do samej góry, gdzieś do tego miejsca. Nie nabijamy tej masy do samej góry, do pełna, ponieważ ta linka stalowa, która jest w środku, będzie się bardzo mocno naciągała i po prostu będzie miała krótszy żywot. Pamiętaj, co należy zrobić. Należy ten bolec tutaj założyć na to kółko. Następnie włożyć w naszą gęsią szyję od pompy i ustawić w tym siodle w tej oto pozycji, w której teraz widzisz. No i to jest moment, w którym tłok doszedł do samego końca. Widać, tłok jest w środku O, jest w środku, jest. W tym miejscu znajduje się uchwyt na papier. Teraz skupmy się na zamontowaniu papieru. Tutaj odciągamy, wyciągamy pręta. Ja akurat mam końcówkę papieru, natomiast papier, na którym pracuję, jest taki, to chyba 36 metrów. Zakładamy taśmę papierową w ten sposób. Tutaj jest takie kółeczko, które jest z zestawu, z takim kołnierzem do maszyny. W ten sposób odchylacie, odpuszczacie z powrotem. Papier przechodzi tutaj tędy, właśnie po tym zabezpieczeniu, a następnie wkładamy go tutaj. I jak możecie zauważyć, wyszedł nam dołem. Kolejną rzecz, którą musicie teraz zrobić, ściągamy blokadę. I mamy przygotowane narzędzie do pracy. Tutaj jest taki, można powiedzieć, do przesuwania. Jeżeli pociągniesz do tyłu w ten sposób, to obcinasz. Tam jest nóż, który obcina nam papier. Jeżeli znowuż pociągniesz do przodu, to tutaj znajduje się taki bolec, który podaje Ci papier, gdy już go obciąłeś, bo to wszystko odbywa się tutaj w środku. Jeżeli obcinasz, potrzebujesz, żeby ten papier Ci się tutaj wysunął, żebyś mógł go dalej spoinować, to właśnie po to przesuwasz tą tubę do przodu i on Ci się delikatnie wysuwa. Na kolejnych materiałach pokażę Ci, jak zrobić, wytłumaczę Ci, jak trzeba zrobić, żeby ten papier się wysunął od razu z masą. Bo jeżeli użyjesz samego tego tłoka do wysunięcia papieru, to wysuniesz sam papier, natomiast masa sama nie pójdzie. Co należy zrobić przed użyciem, to przede wszystkim nasmarować wszystko smarem silikonowym.
Zobacz tu do środka, widać tą linkę stalową. Ona jest nawinięta na taki wałek. Podczas napełniania masy tędy, tam to wszystko się rozwija w tą stronę. Tak się to prezentuje. Podczas mycia masz specjalnie odkręcaną tą górę, żebyś mógł tutaj wszystko elegancko domyć. Generalnie wchodzi to lekko, musi wszystko dobrze siąść. Te wszystkie łańcuchy, które tutaj napędzają nam tą automatyczną oklejarkę, trzeba też przed użyciem nasmarować. Bierzemy spray silikonowy i tutaj te łańcuchy spsikujemy kółeczka. Wszystkie elementy, które nam się tutaj przesuwają. I gotowe. Teraz możemy przystąpić do napełnienia automatycznej oklejarki masą. Zwróć uwagę, że jest tu takie kółeczko z bolcem. Ten bolec jest przesuwny. Jeżeli pracujesz, oklejasz, to ten bolec nie może znajdować się na tym kole, na tym kółku. Musi być tutaj, u góry, luźny. Widzisz? I teraz, jeżeli chcesz napełnić, to zakładasz go tu, na to kółeczko, wtedy zwalnia się blokada i możesz ten tłok napełnić masą. To jest bardzo ważne. Musisz o tym pamiętać i po napełnieniu od razu spuszczasz, żeby mieć gotowe narzędzie do pracy. Tak się to prezentuje. Jest proste narzędzie naprawdę w użyciu. Wygląda może i skomplikowanie. Tu w tym miejscu jest naciąg od noża. Od noża, który przecina nam papier. Ten nóż znajduje się w tym miejscu. I oczywiście tutaj jest, widać go?
To jest nóż i ten nóż jest wymienny. Tak się to prezentuje. Także to jest rzecz, która się może stępić. I teraz tutaj masz kółeczko takie, którym to tym kółeczkiem naciągasz tą sprężynę. Naciągasz tą sprężynę do samego dołu i skręcasz tutaj motylkiem. I teraz jest już nóż na swoim miejscu przygotowany do pracy. W zestawie, jeżeli kupisz automatyczną oklejarkę z DeWalta, dostaniesz linkę, która jest w środku, dostaniesz ostrza, dostaniesz bolec, który podaje, ten szpikulec, który tutaj podaje nam papier, oraz dostaniesz też do czyszczenia. Dostaniesz do czyszczenia taki przyrząd, który podczas pracy nawet, gdy masa ci przyschnie, będziesz pracował dłużej, wkładasz go w to miejsce tutaj, gdzie wchodzi ci papier i odblokowujesz sobie jakąś zaschniętą gładź czy coś w tym stylu. Jeżeli coś ci się przytkało, nie może ci to tam wejść do środka, to w ten czas sobie przetykasz. Podczas mycia tak samo wszystko tam elegancko doczyścisz. No bez tego generalnie byłoby to ciężkie do wykonania, do zrobienia. A więc prosta, prosta zasada. Żeby wyciągnąć to trzecie kółko, które Ci pokazywałem, to tutaj w tym miejscu znajduje się taka dźwignia. Jeżeli tą dźwignię przesuwasz do przodu, to tutaj nam się pokazuje kółeczko. Puszczasz, to się chowa. Jak pracujemy, to z dołu trzymamy ręką jedną, Pod takim kątem mniej więcej, a drugą rękę trzymiemy tutaj na tym naszym nożu, czy też podajniku, zależy, w którą stronę przesuniecie. Pamiętajcie, że jeżeli przesuniecie do tyłu z oporem, bo ta sprężyna się tam naciąga, to jest moment, w którym obcinacie waszą taśmę. I to nieważne, czy wklejacie tą taśmę w narożniku wewnętrznym, czy na połączeniach płaskich, zawsze ona się Wam idealnie równo obetnie. Musicie też pamiętać o tym, ale to pokażę Wam podczas wklejania taśm, w którym momencie należy tą taśmę odciąć, żeby ona praktycznie doszła nam do samego końca. Do przodu, tak. Nie w tą, w tą nie dacie rady. Zawsze tak. Jeżeli masz jakieś pytania na temat obsługi tego narzędzia, pisz śmiało w komentarzu. Oczywiście zapraszam Cię na stronę Scorpion Tools, gdzie macie rabat na wszystkie narzędzia marki DeWalt. Życzę wszystkim udanych zakupów, a ja będę Wam systematycznie pokazywał, jak te narzędzia sprawdzają się podczas pracy i jak w łatwy sposób możesz wykonać tą pracę sam. Bo ja w jeden dzień z niewielkimi utrudnieniami wykonałem 120 metrów spoin. Na 120 metrów kwadratowych sufitu wykonałem spoiny, wklejałem papier i po zamykanie w Q1 boksem siódemką zajęło mi półtorej godziny połączeń poprzecznych i wzdłużnych. Także pracuj lekko, a nie ciężko. Jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw suba, lajka i jeżeli masz jakieś pytania do mnie, pisz śmiało w komentarzu. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!